Książka Wieczór Literacki w Gorzowie, nowe spotkanie, nowe doznania, nowe głosy krytyki. Jak to wszystko odbierasz?
Bardzo pozytywnie. Każdy głos jest dobry i krytyka, i jestem otwarta, tak jak mówiłam, na wszystkie strzały, więc nie martwię się też. Robię to, co lubię, to, co kocham, piszę to, co czuję, więc nawet chętnie się będę bronić. <laughs>
Książka rozchodzi się bardzo szybko, nawet dzisiaj tutaj skończyły się wszystkie egzemplarze.
Jestem zaskoczona. Myślałam po prostu, że przywiozę 5, sobie myślę, najwyżej jak się nie sprzedadzą dzisiaj tutaj, to gdzieś tam, a się okazało, że było za mało. Też tak podobnie się rozchodzi w księgarniach. Właśnie fajnie.
Dobrze, przejdźmy może do książki. Książka została napisana przez ciebie przez okres...
2 lat.
Mhm.
Mhm, trochę długo.
I co cię skłoniło w ogóle do napisania tej książki?
Ja generalnie sobie tak pisałam gdzieś tam w skarpetę, <laughs> czy tam w szufladę i nawet gdzieś tam marzenie było od zawsze, od dziecka, nie? Także gdzieś, ale samo właśnie wysłałam, to już mówiłam chyba o tym dzisiaj też na spotkaniu również, że wysłałam 30 stron tego mojego pisania do Zwierciadła i otrzymałam literacką przepustkę Zwierciadła. Dziennik został oceniony jako jeden z najlepszych również przez pana Macieja Cisło i po prostu to jakby przypieczętowało i dodało wiatru w skrzydła i pomyślałam sobie, a szczególnie jedno zdanie, że mogę pisać dla siebie i dla innych, to bo dla siebie to już wiedziałam, <laughs> ale że dla innych to byłam zaskoczona i pomyślałam sobie, że może fajnie się podzielić tym wszystkim.
Książka jest napisana w formie dziennika. Czy jest to pewien ekshibicjonizm, czy opisujesz własne przeżycia, czy jest to raczej fikcja literacka i twoje fantazje?
No i fantazję na pewno, ale też wiadomo, żeby było coś dobrego i żeby oddziaływało na czytelnika, to musi być mimo wszystko, musi być trochę takich wewnętrznych przeżyć i wzbogacone o różne inne doznania innych ludzi, wzbogacone o jakieś doświadczenia nawet z oglądania, nie wiem, filmów, czytania innych książek, powodują taką treść, jaka wylewa się ze mnie.
Podobno książka jest bardzo mroczna. Czy ty wyglądasz na osobę bardzo pozytywną? Czy w pewien sposób jest to jak portret Doriana Graya, który przyjmuje, czy ta książka przejmuje te wszystkie mroczne rzeczy z siebie, żebyś mogła się oczyścić i pozostać tą wesołą osobą?
Właściwie tak do końca nie jest, bo ja generalnie sama na co dzień się czuję też wesołą osobą. Bardziej piszę, ja ciągle mówię o tej prawdzie, ale ja po prostu piszę o ludziach, a że tacy są mroczni i życie jest takie mroczne, to już nie jest jakby, to nie jest zależne ode mnie, prawda? I ja na przykład na co dzień jestem też osobą właśnie wesołą, otwartą, szczególnie dla rodziny, bo tam dla znajomych to może tam, ale generalnie tak, ale to nie jest jakaś forma oczyszczania się. Właśnie nie jest. Zdałam sobie sprawę z tego, że to nie jest forma oczyszczania się, na pewno.
Formą oczyszczania jest dla mnie pisanie pamiętników do szuflady, tak? A to już robiłam od lat, więc oczyszczona byłam już ze wszystkiego. A to jest bardziej wskazówki może dla ludzi, jak mają żyć. Jakieś, nie wiem, może żeby zwrócili uwagę na pewne zachowania, może żeby coś chcieli zmienić, może żeby coś chcieli zacząć robić od nowa, może żeby cieszyli się każdym dniem, każdą chwilą, żeby nie bali się śmierci, żeby, no takie różne i to generalnie ten zlepek sytuacji, historii, które są opisane w książce, to jest bardziej obserwacja i chęć pomoc dla innych, bardziej w tym kontekście.
Mhm. Mówiłaś dużo o Nietzschem i o klasyce z początków XX wieku. Czy jak ta literatura się odbija w tej książce?
Znaczy, może właśnie, bo tutaj pan pewien powiedział o tym, że się wzoruje, absolutnie, broń Boże. Bardziej dodała mi jakby jeszcze większej, nie że pewności, ale może odwagi, że po prostu pomyślałam sobie, że skoro inni pisali takie rzeczy, to ja też mogę, prawda? A że mam ochotę takie rzeczy pisać, to tylko mnie po prostu utwierdziło. I to tylko jedyne, co, to nawet nie była właśnie inspiracja, prawda? Bo żeby opisać jakieś sytuacje, nawet czy to erotyczne, czy to trzeba po prostu to czuć wewnętrznie i tego się nie da ani skopiować, ani... No ale właśnie ten Nietzsche czy Marquis de Sade, czy Henry Miller spowodowali, że właśnie nabrałam odwagi i chęci przekazywania ludziom i przypominania o wartościach i o wewnętrznych emocjach jeszcze.
Mhm. Jesteś w sobie, twoja osobowość jest taka bardzo ekstrawertyczna, emanujesz na zewnątrz i nie sądzisz, że ta ekstrawertyczność w przypadku twojej literatury graniczy z ekshibicjonizmem? Brałaś też udział w reality show, tak? Także...
No właśnie nie do końca, bo to tak jak właśnie osoby mi odbierają, że jestem wesoła, w środku taka, więc ja się nigdy nie sprzedam, nie? Ja w środku mam siebie hermetycznie zamkniętą i będzie to dla czytelników i dla mnie wewnętrznie, prawda? I <laughs> mówią, że jestem dobrą aktorką, więc nawet jak jestem, czy nawet jak byłam w programie, czy to ja ciągle gdzieś w środku byłam zamknięta, nie? Także nawet to, co robiłam, to nie było takie prawdziwe i nie byłam ja, nie? Także można sobie tak żyć, całe życie można tak przeżyć. Takim hochsztaplerem jestem lekkim. <laughs>
Czy tworzenie fikcji literackiej to jest hochsztaplerstwo? No nie sądzę.
Nie, nie, ja już bardziej miałam tutaj na myśli swoje zachowanie codzienne i ten uśmiech i to, że trochę po prostu taka często No tak śmieję się ze świata trochę i to chyba dlatego tak wychodzi, że wychodzę za osobę sympatyczną.
Mhm. Jesteś z Barlinka i ten Barlinek jest twoją bazą taką. Czy chcesz wyjść szeroko w świat i chcesz...
Myślę, że na pewno przez najbliższy czas to wbrew pozorom, jak się pisze książki, to nie spływają jakieś kokosy i fortuny, tym bardziej na rynku polskim już doświadczam, wiem, że to nie są jakieś nie wiadomo jakie pieniądze, nie? A wiadomo, że trzeba z czegoś żyć, więc mam dosyć dobrą pracę, z której teraz korzystam w dalszym ciągu, ale ja myślę cały czas o wydaniu książki również za granicę, nie? I tutaj ostatnio mówiłam, nie od parady jest to, że myślę o Francji, prawda? Bo mi się wydaje, że tego typu literatura, szczególnie w takich krajach jak Francja, byłaby pozytywnie odebrana. Jednak te opisy i te takie bardziej... Wydaje mi się, że ludzie są bardziej otwarci tam, nie? Chociaż jestem mile zaskoczona, bo coraz więcej osób spotykam, które pozytywnie odbierają moją książkę również. Także te opisy i... Bo ja ciągle mówię, bo jest dużo opisów erotycznych i ja na przykład nie spotkałam się jeszcze z literaturą taką współczesną, może po prostu za mało przeczytałam, nie wiem, ale takiej odwagi to nie wiem, nie zauważyłam. Ludzie nie są odważni, a autorzy nie są odważni, a może po prostu nie chcą. Może wolą pisać takie błahe sprawy, czy tak jak Katarzyna Grochola, czy może, a może ludzie też lubią takie rzeczy czytać po prostu. Ja mimo wszystko myślę, że to, co robię, to jest takie dosyć niszowe, ale ja sobie znajdę odbiorców.
Ale nie spoczywasz na laurach.
<laughs> Nie.
Książka jest dosyć dobrze oceniana tutaj przez ludzi, z tego co słyszałem. Piszesz już następną.
Tak.
I o czym będzie następna książka?
No i będzie jeszcze bardziej kontrowersyjna. Tutaj mogę powiedzieć, że... Ale właśnie też nie jest tak, że urodziłam się po to, żeby robić, czy nie wiem, działać kontrowersyjnie. Gdzieś po prostu takie życie i ja po prostu opisuję tak, jak jest. A że to jest kontrowersyjne, no to tak i tak samo właśnie w drugiej książce, aczkolwiek będzie dużo tajemnic takich klasztornych związanych i z różnymi zakonami, czy cystersów, czy będę obalać jakieś mity.
Kot Leonardo da Vinci.
<laughs> Nie, aż tak to nie, ale ja ciągle się gdzieś w etyce, w moralności będę ciągle gdzieś w tych takich sferze właśnie czy seksualnej, czy jakichś takich przemyśleń, przeżyć erotycznych i na pewno będzie sporo o religii, jak to u mnie teraz i miejscem książki będzie na pewno Hiszpania, także będzie gorąco, mocno.
Gryzie cię, widzę, z tego co widzę, gryzie cię bardzo ta etyka. Czy chciałabyś znowelizować dekalog?
<laughs> Chyba tak. Znaczy generalnie gryzie mnie najbardziej, gryzie mnie 7 grzechów głównych i parę tam jeszcze innych rzeczy z religii. Nie dlatego, że bo ja bardzo kocham Boga, ale po prostu uważam, że wszystko się zmienia. Idziemy Nie wiem, mamy coraz lepsze telefony, coraz lepsze samochody, a grzechy są ciągle te same, a przecież ludzie się zmieniają i popełniają coraz gorsze czyny i na przykład ja ciągle zadaję pytanie, czym jest lenistwo do na przykład hipokryzji i obłudy. Dla mnie to jest zupełna przepaść, prawda, bo lenistwo to nie jest nic złego, nie? To jest nawet teraz w tych czasach takiego szaleństwa i takiego zwariowania lenistwo jest nawet czymś wskazanym, prawda? I niekoniecznie to jest grzech, dlatego ja nie rozumiem tych grzechów, nie? I gdzieś się w środku kłócę z tym i to powoduje, że nie wiem, pewnie ja nic nie zmienię, bo nie jestem nikim, żeby to zmieniać, ale kropla drąży skałę i też ja po prostu chcę wyrażać siebie, no i chcę wyrazić opinię i chcę ludziom też uświadamiać pewne rzeczy, że...
A kropla drąży skałę. Kościół nazywa to relatywizmem moralnym,
Aha.
ale...
Kościół mnie nie będzie lubił na pewno, ale trudno, takie życie.
Nie no, ale nie piszesz w sumie dla Kościoła, piszesz dla ludzi.
Piszę dla ludzi, a widzę, z tego co widzę, to niektórym po prostu zaczęło się lepiej oddychać po mojej książce. Także jest coś w tym. Ludzie mi dziękują niektórzy, że w ogóle poruszam takie tematy i chyba to było potrzebne, takie tąpnięcie.
To nie są zapiski codzienne Elizy Chojnackiej, prawda?
Nie, nie. Właśnie chciałam chyba, pomimo tego, że mam taki różny stosunek do ludzi, naprawdę, pewnie Państwo również, to mimo wszystko gdzieś, nie powiem, że ich kocham, bo nie kocham, ale na pewno może chciałabym, żeby niektóre osoby, które nie są świadome pewnych rzeczy, że może jak przeczytają, może jak pomyślą, że a, taka blondynka napisała coś, <laughs> może się dopasuje do mnie ktoś, może po prostu, że coś z tego weźmie dla siebie, nie? Gdzieś chyba chcę uzdrowić trochę niektóre osoby, czy nie wiem, osoby, które jeszcze coś można z nich zrobić.
To jest nie tylko powołanie, ale to jest wręcz misja, to o czym teraz mówisz, tak?
Ja tak czuję. <laughs> Nie wiem, co ze mną się dzieje, ale dokładnie.
Takie zburzenie, zdarcie trochę kołderki, tak?
Któregoś dnia jakiś przyszedł taki dzień, że poczułam, że to już nie jest pisanie <laughs> tylko dla siebie, ja po prostu muszę zacząć to robić dla innych.
Przeczytałaś tą książkę, jak ją odebrałaś?
Przeczytałam tę książkę i ona mnie kompletnie zaskoczyła, dlatego że to jest taka książka, która jest kompletnie wbrew modom literackim. Teraz co się czyta? Czyta się książki pani Katarzyny Grocholi, Katarzyny Legierzyńskiej, czyta się jakieś takie dziwne opowiadanka, w których istotą jest, że jeden pan z jedną panią w danym mieście w Warszawie dorobili się domu i już. A ja tu dostałam książkę do ręki, która jest pamiętnikiem, gdzie bohaterowie nie mają imion, gdzie nie wiadomo, gdzie to się dzieje, gdzie jest dużo bardzo dobrze opisanej erotyki, seksu, która jest bardzo erudycyjna, bo tutaj padają, autorka cytuje na przykład listy świętego Pawła z Tarsu, czy odwołuje się do tekstów dotyczących buddyzmu. I to jest taka książka, która tak mocno działa na emocje, że nie da się jej przeczytać à la longue, tak jak czasami bierzesz do ręki literaturę łatwą i przyjemną i po prostu spędzasz miły wieczór siedząc w fotelu, pijąc herbatę z malinami. Nie, to jest taka książka, od której trzeba momentami odpocząć, ponieważ takie skumulowanie emocji jest, takie skumulowanie dziwnych emocji jest, że nagle czujesz, że już dalej nie możesz, że musisz sobie zrobić przerwę, ale to jest książka, która zatrzymuje, tak? To jest książka, która na długo zostaje w mózgu i to jest książka, na którą warto poświęcić czas, tak? To jest niesamowite, że w takim oto bliskim Barlinku mieszka piękna młoda kobieta, która napisała bardzo ważną rzecz, tak? Napisała książkę o ludziach, odkrywając przy okazji, że tak no nie do końca z nami jest po prostu dobrze, tak? Że jesteśmy źli, że tkwią w nas skłębione ciemne uczucia, że rządzą nami impulsy, tak? I co więcej, nie nazywa tego dokładnie, tak? Nie pisze o tym literalnie i wprost. To wszystko jest tutaj, gdzieś głęboko ukryte. Jedną, jedyną wadą, jaką ta książka ma, i to sama autorka też przyznaje, to jest to, że zabrakło dobrej korekty, bo gdyby był dobry korektor, gdyby troszeczkę dopracował ten język, to to byłaby książka doskonała, a tak jest po prostu bardzo dobra.
Pisanie to usuwanie z siebie doświadczeń, to również pokazywanie innych możliwości. Ludzie chcieliby przeżyć wszystko, wszystkie historie, zwłaszcza te, z których rezygnują. Dlaczego nie jesteśmy ulegli wobec życia? Potrafimy tylko walczyć, by uniknąć śmierci. Niestety to oznacza, że straciliśmy wiarę nie tylko w Boga, ale również wiarę w życie. Nietzsche mawiał, że żyć niebezpiecznie to znaczy żyć nago, bez cienia wstydu. Z tego wynika, że powinnam zaufać sile życia i powinnam zaprzestać walkę z widmem śmierci, widmem choroby, z widmem zwanym grzechem.